Witam Was, moi drodzy. Ostatnio dostaję często pytania, czy Demon 58 pociągnie prowadnicę 50. Odpowiedź brzmi i powinna brzmieć, że tak, ponieważ tak naprawdę wszystko zależy od techniki cięcia. Oczywiście, jeżeli w bardzo twardym drewnie na bardzo długiej prowadnicy będziemy regularnie obciążać pilarkę zbyt małą, zbyt słabą, no to ją szybciej wykończymy. Szybciej się wyeksploatuje, bo będzie bardziej obciążona. Jednak jeśli od czasu do czasu mamy takie cięcia, spokojnie da radę, pod warunkiem, że będziemy ją ładnie prowadzić, nie dociskać. Natomiast odpowiedzieć w ten sposób to jedno, a pokazać to drugie. Założyłem prowadnicę 50 od MTX-a. Łańcuch nie jest tutaj idealny, jest to nowy łańcuch, ale jest to łańcuch YATO, pół dłuto. Drewno nie jest za twarde, jest to olszyna, ale zobaczymy, jak sobie poradzi na 50. No to jedziemy.
No to jak widzieliśmy, na nowym łańcuchu nawet pół dłuto. W takim miękkim drewnie jak olszyna to po prostu na 50 prowadnicę Demon idzie jak gorący nóż w masło. Myślę, że wszystkie wątpliwości zostały rozwiane. <laughs> Okej, a ja idę ustawiać. Może dzisiaj coś obalimy, ale tym razem alpiną. Już niedługo będzie się ściemniać, więc muszę się pospieszyć.